Dobra, kurczaki. Jedziemy z koksem. Robimy potrójną porcję pierników. Szybciutko, sprawnie, zgodnie z przepisem, który druhna Wam przesłała. Pokażemy, ile to czasu się robi. A to jest, jeżeli ja to zrobię, to każdy z Was to zrobi. Dobra, jedziemy z koksikiem. Miodzio. trzy razy trzy, dziewięć. trzy. Jak Kubuś Puchatek. pięć. sześć. siedem. osiem. I dziewięć. Dobra. Mm. Mm. Cukier. Cukier. Mamy całą szklankę na te trzy porcje. Kubek. Jedziemy z tym. Ale kalorii. Pupa rośnie. Masło. pięć łyżek, piętnaście łyżek. Dziwny przepis, ale piętnaście łyżek. Powiedzmy, że pierwsza, druga, cztery, damy pięć. Powiedzmy, że mamy dziesięć, bo to były takie duże łyżki, aby to miało być stopione masło, tego by było mniej. Czyli damy jeszcze o takie dwie łyżki i powiedzmy, że będzie dobrze. No powiedzmy, że to jest na te trzy porcje, to jest gdzieś około dwie trzecie kostki masła, można tak przyjąć. Ciach, ciach. Dobra. Mamy kolejną rzecz z głowy. Jajko. Mm. Czyli ile? Trzy jajeczka. Pięć po siódmej zacząłem. Zobaczymy, ile mi to, ile zejdzie cała ta robota. Ok, trzy jajeczka. Co teraz dalej? Cynamon.
Cynamon, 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 cynamon. Cynamon. Ile tego cynamonu? Już patrzymy. Mielonego jedna łyżeczka cynamonu, czyli trzy łyżeczki cynamonu. Żono, takie łyżeczki?
No.
Ok. Raz, dwa, trzy.
Mogą być płaskie.
Cynamon mamy z głowy. Eee, przyprawa do piernika. Przyprawa do piernika. Ile? Jedno opakowanie przyprawy do piernika, czyli trzy opakowania przyprawy do piernika. Mm. Jedna. Do bio. A, do bio. Do segregacji. Druga przyprawa. Mm. Ale pachnie. Druga. Przyprawa do piernika. Trzecia.
Aż mi tutaj zapachniało.
Pięknie. I co mamy? I sól. Ile? Szczypta.
Szczypta.
Szczypta. Jedziemy z koksikiem. Mikser. Wiecie co, ja sobie to jeszcze tak rozmieszam, żeby się tak nie kurzyło. To sobie to tak rozmieszam, bo tu się kurzy.
Pyli, nie kurzy.
O, tak to wygląda. Widzicie? I to będzie dobre. Odkładamy. Mm. Słodzio. Dobra. Mąka. Idziemy z koksikiem.
Anula.
Mąka. Ile tej mąki na trzy porcje? Dwie szklanki mąki na jedną porcję.
Pycha.
Dobra, tu była resztka.
A najbardziej czuć cynamon.
Mm, tu resztka. Fajnie, bo wszystko z resztek. A gotowanie z resztek jest najlepsze. Dobra, powiedzmy, że tu mamy jedną.
Drugą.
Piosenki dla dzieci.
Trzecia. Czwarta. Piąta. Szósta. Można powiedzieć, że sześć to będzie kilo mąki.
Kilo.
Kilo lekko. I teraz tak, do tego wrzucamy co? Mm, soda. Proszek do pieczenia plus soda. Proszek do pieczenia, soda i proszek do pieczenia. Mamy to. Proszek do pieczenia. Jedna łyżeczka proszku do pieczenia. Czyli w tym przypadku jedna, czy to trzy łyżeczki. Żono takie?
Tak jest.
Raz, dwa, trzy. Trzy. Klamerka do fira. Jedna łyżeczka sody, czyli trzy łyżeczki sody. Takie?
No, płaska, nie, nie.
Płaska?
Płaska, bo potem będzie czuć mocno tą s- no.
Tak?
Mhm.
I troszkę.
Mhm.
Czyli mamy trzy. Dobra. Tu już klamerka do ręczniczków. Wymieszamy. Czuciem, żeby się nie kurzyło. O,
Nie pyliło.
o nie pyliło. Dobra. Oczywiście, oczywiście nie muszę mówić, żebyście subskrybowali mój kanał, nie? Bo taką łapkę to tego tam. Dobra. Mamy to. Co teraz robimy? Dodać do masy w misce. I co? I rękami. Pięknie. Dobra. Robimy tak. Dodajemy.
Stopniowo. Najlepiej.
Stopniowo. Na razie zrobimy to łyżką. No tak.
Kolejna. Dobra. Zacząłem to robić o dziewiętnastej pięć, a już jest dziewiętnasta siedemnaście. Czyli robię już ile? dwanaście minut, dobrze mówię?
Mhm.
dwanaście minut już robię to ciasto. Także idzie szybciutko, proste ciasto. O, już jest fajna. Mmm, fajnie, ja lubię zapach piernika. Ej, taki pomysł mi przyszedł do głowy, żebyście e, też może nakręcili filmik, jak robicie e, swoje pierniczki i wrzucili to na, na Messengera, żebyśmy inni zobaczyli, jak u was to idzie. Może się czegoś fajnego od was nauczę, jakichś trików kuchennych, żeby być lepszym. O, już ciężko idzie. Dobra, dodam jeszcze trochę. O, już idzie trochę. To jest trochę ciężko już. Ciężej idzie. Słuchajcie, bo ja robię potrójną porcję, także jak będziecie robić pojedynczą porcję, tak? Czy, czy jedną porcję, to wam oczywiście łatwiej pójdzie, szybciej czasowo, no bo wiadomo, że tego jest mniej. Ja robię trzy porcje. Za jakiś czas znowu zrobimy trzy porcje, bo u nas pierniki to szybko idą, bo są smaczne. Dobra, ja myślę, że teraz już przechodzimy do rękoczynów. Ok. Łyżka na swoje miejsce. I jedziemy z koksem. O, ugniatanie. Ugniatamy, ugniatamy. Mhm. Kolejny. Trochę wolniej.
Zobaczcie na te muskle. <laughs> Jak pracują. Proszę napiąć. Kto ma lepsze, niech pokaże.
Ok. Już patrzcie, jak się wyrobiło.
Ciasto wyrobione. Uj.
No. Dobra. Ale pachnie. Wszystkie resztki, co tu są, trzeba pozbierać, nawet te z obiadu i śniadania. Będzie dobry wsad.
Ho, ho, ho.
Dobra, mamy taką kulę.
Ociśnij ręce. Teraz ja.
Dobra. Dobra. I teraz robimy to, zrobimy to na trzy porcje, więc zrobimy na trzy.
Ale lepkie to, ale to lepkie. Ja to zjem, ja to zjem, ja to zjem.
Raz. Dwa. O, tu jest jedna kulka. Jedna kulka. Druga kulka. Ania, daj mi folię. Ania, daj mi folię. No. Weź mi takie kawałki tam zrób. Na trzy, na trzy kulki. Dobra, Ania, daj mi folię. No połóż mi tu, połóż, połóż, połóż tu. Dobra. Jedna kulka. Druga kulka. Weź. Okej. I mamy trzy kuleczki gotowe. I te trzy kuleczki minimum na dwie godziny, w naszym przypadku do jutra, do zbióreczki. Mamy trzy kuleczki gotowe. Do jutra, kurczaki. Aha, ile mi to zajęło? dziewiętnasta dwadzieścia siedem, czyli dwadzieścia dwie minuty zajęło mi zrobienie trzech porcji. Także wy śmiało w niecałe dwadzieścia minut jedną porcję śmiało zrobicie. No, do jutra.